Hej, mam na imię Dawid, a to jest podcast Horyzonty. Jest to takie miejsce, w którym będziemy rozmawiać o tym, co to znaczy dzisiaj być chrześcijaninem i w jaki sposób wpływa to na naszą rzeczywistość. Ideą podcastu jest, żeby rozmawiać z mówcami, autorami, pastorami, liderami, którzy wywierają wpływ, a w swoim chrześcijańskim życiu są inspiracją dla wielu. Wierzę, że poprzez historię życia moich rozmówców wszyscy możemy rosnąć i być inspirowani, a nasze horyzonty znacznie się poszerzą. W dzisiejszym odcinku rozmawiam z moimi przyjaciółmi Irminą i Szymonem Wolniakami. Irmina i Szymon są pastorami kampusu Północ Kościoła Radość Życie w Gdańsku oraz dyrektorami duszpasterstwa akademickiego Petra Polska.